Nienawidzę liczby dwa. Cześć, witajcie na moim kanale. Codziennie jem to samo śniadanie. sto siedemdziesiąta pierwsza owsianka widzicie tutaj. I tak, co do wczorajszego dnia, główna konkluzja jest taka, że ja nie wiem jak i jakim cudem ja jadłem przez ponad miesiąc, kilka miesięcy temu, tylko dwa tysiące kalorii, ćwiczyłem sześć razy w tygodniu i w jakimś stopniu funkcjonowałem na co dzień. Naprawdę, już po tych trzech dniach, a teraz już czwarty dzień, gdy jem te dwa i pół tysiąca kalorii dziennie, to ja praktycznie nie mam energii na tej siłowni. I to jest taki zauważalne w taki sposób głównie, że między seriami ja po prostu nie chcę się ruszać. I to jest takie, że muszę się wymuszać, żeby ruszać się bardziej. Na przykład jak kończę serię, to wcześniej, na przykład jeszcze tydzień temu, to ja cały czas chodziłem, w tej we w te chodziłem, ruszałem całym ciałem. Po prostu to było naturalne i widać, że organizm po prostu miał dużo energii. A teraz kończę serię i tak siedzę i widać, że organizm jest w trybie oszczędzania. Że coś jest nie tak, on tak odczuwa, że coś jest nie tak. Więc oszczędza ten tryb i ja muszę się wymuszać, żeby wstać z maszyny czy jakiegoś tam miejsca i po prostu pochodzić, żeby nabijać tę, że tak powiem, aktywność między seriami. Więc tak sobie pomyślałem, że przecież ja przez ponad miesiąc jadłem tylko dwa tysiące kalorii, też ćwiczyłem sześć razy w tygodniu i nawet miałem większą objętość treningową. Albo już byłem tak wtedy mocno styrany i przyzwyczajony do tego, bo to była sześciomiesięczna redukcja, więc <clears throat> może to tak było, albo jakieś inne czynniki, nie wiem. Chociaż może też już w przyszłym tygodniu nie będę aż tak tego odczuwał i po prostu stwierdzę, że to jest tylko kwestia przyzwyczajenia. I tak, bo wczoraj miałem trening nóg i nieważne, czy ten trening nóg jest lekki, czy nie lekki, pierwsze ćwiczenia, które widzicie i widzieliście, czyli te przysiady na maszynie Smitha, i tak będą najcięższe. Sam ten ruch, który trzeba zrobić i utrzymać w miarę pion, no to już wymaga od człowieka jakiegoś tam skupienia w mięśniach całego ciała. Może nie jak w przysiadzie klasycznym, ale to jest taki specyficzny ruch, który i tak męczy. Natomiast lżejszy ciężar pozwala to zrobić po prostu szybciej, dokładniej. No i koniec końców masz mniejsze tętno na koniec, ale i tak jest jednak trochę większy. Więc wczorajszy trening zaliczony. O dziwo tak dużo kalorii nie spaliłem, chyba nawet więcej spaliłem we wtorek niż wczoraj. Tak mi się wydaje. I też coś zacząłem wczoraj odczuwać ból przy prawym kolanie. Nie wiem, czy to jest, czym to jest spowodowane. Może po prostu czasem tak śpię, że mam wyprost na nogach i ten. I może właśnie to jest przyczyną, że jak śpię, to mam tak czasami, że opieram się o coś, co jest wyżej niż noga i przez co przez kilka minut albo kilkadziesiąt minut mam wyprost w nodze i później są skutki właśnie tego, co czuję. Ogólnie podoba mi się ten format, jak idę w stronę kamery i ogólnie tak sobie pomyślałem i na przykład jak kiedyś, kiedyś w przyszłości, jak ten kanał na przykład urośnie, że tak powiem, planowałbym tak za sobą mieć jakiś green screen i nie wiem, jakieś tam tło mieć takie, które nadaje się do tego typu formatu, gdzie jestem aktywny i chodzę i po prostu imitować jakąś ścieżkę albo nie wiem, może jakieś e, screeny danych przykładów albo jakieś memy czy coś takiego zamieszczać na, za sobą. Tak sobie pomyślałem luźno, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie nie będę tego im, aż tak bardzo inwestował, ale w przyszłości, żeby jeszcze bardziej urozmaicić, kto wie, zobaczymy. I co, i też niestety Iga Świątek odpadła z U S Open. Nie oglądałem, ale jak wstałem, to od razu zobaczyłem wynik. I niestety w dwóch setach przegrała. Nie powtórzę wyczynu z dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pewnie Sabalenka wygra, nie lubię jej. No ale cóż, po prostu wi-, widocznie kort ziemny jest tym jedynym, który Iga się czuje najlepiej. No ale dobra, ale o co chodzi z tym tytułem odcinka i o co chodzi z tą liczbą dwa, co powiedziałem na początku. Jak wiecie, mam problem z odmianą końcówek. Ci, co mnie oglądają regularnie, mogą to, mogli to zauważyć, że dla mnie końcówki to jest czasami cza-, czarna magia. I to głównie się bierze z tego, że ja bardzo słabo słyszę końcówki w języku polskim. I wydaje mi się, że zrobię też os-, odrębny materiał, który mam taki pomysł, czy na przykład jeżeli bym był Francuzem, mieszkałbym we Francji, to czy miałbym taki sam problem jak w języku polskim. W-, jakbym mia-, żył od podstawy w języku francuskim, ogólnie we Francji i miał też ten niedosłuch. I też czy miałbym taki problem w życiu codziennym, jeżeli chodzi o komunikowanie się. Może nie mam aż takiego dużego problemu, ale jednak jakiś tam problem jest. I tak się zastanawiałem po prostu, czy miałbym taki problem w innych krajach, ale to wydaje mi się, że temat na odrębny odcinek, bo jakieś tam przykłady mogę przytoczyć. A dzisiaj właśnie chciałbym się skupić na tych, na liczbie dwa i ogólnie odmianą końcówek w języku polskim. Jak wiemy, liczba dwa ma tam chyba siedemnaście odmian, jeżeli chodzi o rodzaje, jakie można je zastosować. I dla mnie właśnie liczba dwa zawsze była katorgą, jeżeli chodzi o, o odmianę i z żadną inną liczbą nie miałem problemów. Podam taki przykład, którzy moi znajomi i moja rodzina będą wiedzieć, o co chodzi. Na przykład, y, gdy miałem iść do sklepu jako dziecko i chcia-, miałem coś kupić, co właśnie z liczbą sztuk dwa. I tak, na przykład już nauczyłem, jeżeli chodzi o dwa aspekty, o chleb i wodę. Znaczy nauczyłem się po prostu, e, na pamięć już wiem, jak to mówić. Nie że intuicyjnie, tylko na pamięć. Że mówi się dwa chleby i dwie wody. Zawsze mam z tym problem w innych przypadkach. Na początku nie wiedziałem jak, to mówiłem na przykład losowo, poproszę dwie chleby, bu-, dwa wody. Dla mnie to, jeżeli miałbym patrząc logicznie, to nie ma dużej różnicy. Ale dla innych już tak, to już jest nienaturalnego. Dlatego często jako dziecko mówiłem, poproszę dwa wody, poproszę dwie chleby. I tak ogólnie z tym problem miałem. Ale natomiast już się to nauczyłem, ale jak są jakieś przypadki, gdzie muszę powiedzieć dwa i coś tam, no to już mam stres. Wiem, wiem jak to brzmi mówić takie rzeczy i mieć stres, no ale no nie wiem, tak po prostu działa mój mózg, że e, czasami było, bywało tak na przykład za, za dzieciaka, że jak stałem w kolejce i miałem coś kupić z liczbą dwa i to nie były woda ani chleb, no to nawet czasami specjalnie zrezygnowałem z kolejki, kiedy była moja kolej, żeby jeszcze przemyśleć, czy mówi się dwa czy dwie. I wtedy jeszcze nie było smartfonów czy coś takiego, więc łat-, tak łatwo nie było, Nie można było sprawdzić. I po prostu schodziłem z kolejki i jeszcze raz na koniec, żeby przemyśleć, czy dwa, czy dwie. Mówi się, że tam dwie to liczba, że rodzaj żeński, czy coś takiego, ale ja w głowie nie mam tej intuicji, kiedy, jak to szybko zmieniać na rodzaj żeński, czy męski, czy nijaki, czy jak to. Jeszcze podam taki przykład, jak sobie często radziłem z tym. Chyba to było w momencie, kiedy kupowałem węgiel i miałem kupić worek, worek węgla. Tylko że nie jeden, tylko dwa. I tak, i też nie wiem do tej pory chyba, jak się mówi na dwa czy dwie worki węgla. Natomiast też wstałem w kolejce i tak myślałem, dukałem, dukałem, dobra, moja kolej. Ja mówię, poproszę worek węgla, sztuk dwie, albo sztuk dwa, już sam nawet nie wiem, już nie wiem, czy to jest też trzeba odmieniać dwa, trzy, dwie, ale chyba powiedziałem sztuk dwa. Tak, chyba tak powiedziałem. I wydaje mi się, że to jest taka forma, gdzie mogę sobie poradzić na w życiu codziennym, jeżeli chodzi o liczbę dwa. Tak samo często e, mam problem z odmianą końcówek, jak mówię na przykład jaka, jakie, jaki. I na przykład jak mówię jaki, to powinno się mówić, jakieś tam słowo mówię, a powinno się powiedzieć jaka. Też mogliście to zauważyć w niektórych filmikach, że czasami tak mówię. I mówię, to jest u mnie naturalne i żeby powiedzieć poprawnie, to ja muszę się zatrzymać, pomyśleć i czasem i tak nie wiem, co w końcu użyć. Miałem w szkole podstawowej o, oczywiście tych odmiana tego wszystkiego, no ale jakoś, nie wiem, nie mogę tego intuicyjnie przejść, żeby to było u mnie naturalne. I nie wiem, czy to jest jakaś, czy to jest część wady wymowy, czy to się do tego wlicza, czy to jest po prostu niedouczenie, czy to jest jakieś powiązane po prostu z niedosłuchem i tego, że w polskim języku te końcówki są bardzo słabo akcentowane, więc to też się przebiło na mój, na mój przypadek. Więc po prostu często ma, jak miałem iść do sklepu, to mama mi po prostu zapisywała, pewnie dla was też. Jak odsyłała do sklepu, żeby na karteczce było napisane, co trzeba kupić. No to ja, ja już tak po prostu sobie radziłem, że mama ten, albo mi napisała słownie dwa, dwie, żeby powiedzieć, albo po prostu dawałem karteczkę ekspedientce i tyle, nie? Taki, taki przypadek miałem. Dlatego kolejny aspekt w życiu, gdzie miałem stres i to można powiedzieć taki stres, no głupi, no bo to jest tylko powiedzieć liczba dwa czy dwie, ale tak przynajmniej to u mnie działało, że to wywołało u mnie stres, żeby powiedzieć poprawnie dwa czy dwie. Tak samo teraz, jak jestem dorosły i nie mam jak szybko czegoś sprawdzić i muszę na bieżąco powiedzieć dwa, dwie, to też mam takie, myślę, mówię, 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 muszę powiedzieć dwa lub dwie i powiedzieć dalej słowo. I też mam tak czasami zastój w myślach. Myślę, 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 tak pięć sekund cisza i tak decyduję się losowo na jakieś wybranie i patrzę na reakcję drugiej osoby, czy powiedziałem dobrze. Jak mówię, dwa, coś tam i on tak patrzy się na mnie i widzę, że nie ma reakcji, to znaczy, że jest dobrze. Mój brat często mnie poprawiał. Odkąd pamiętam, praktycznie zawsze mi poprawia przy tej liczbie, gdy trzeba odmieniać. Jak widzicie, nie zadziałało. A może w przypadku dwa, dwie, jeżeli chodzi o wodę i chleby, to może to jedynie zadziałało. Ogólnie ja jestem takim typem człowieka, że nienawidzę, jak ktoś mówi, a może, może nie, nie, że nienawidzę, tylko Jestem wrażliwy na słowa, jak ktoś mówi włączam, jak, jak ktoś mówi w każdym bądź razie, jak ktoś mówi dwa tysiące dwudziesty czwarty. Takie słowa mnie irytują, mimo że sam mam problemy, więc można powiedzieć, że jestem hipokrytą, ale ja też staram się kogoś poprawiać w takich kwestiach, tak samo jak mnie poprawiają e, ludzie, więc nie, że jestem wtedy złośliwy, tylko po prostu jak ktoś stara się, żebym ja mówił poprawnie, no to ja też staram się, żeby ktoś odmieniał, ktoś używał poprawnie tych słów. Nie wiem, czy też tak macie, jak ktoś mówi, jest dużo tych przykładów, ale teraz nie pamiętam ich wszystkich, ale jak słyszę, że jakiś profesor mówi w każdym bądź razie, jest, jest jako profesor, wiadomo, prof-, profesor profesorowi nierówny, bo pewnie polonista by tego nie powiedział, ale jednak jakiś tam podstawową wiedzę, o, teraz chyba powiedziałem źle, powiedziałem jakiś tam podstawową wiedzę i chyba powinienem powiedzieć jakąś tam podstawową wiedzę. O, i to jest taki przykład, mi się przypomniał, znaczy przypomniał, sam się wykreował. Yy, jakąś tam podstawową wiedzę w tej kwestii. Jest dużo takich przykładów, teraz nie mogę sobie ich wszystkich przypomnieć, ale takie właśnie przykłady też mnie, no jestem wrażliwy na to słowo. Dajcie znać, czy też macie jakiś problem w języku polskim, gdzie właśnie nie wszyscy mogą mieć takie problemy, albo to jest jakiś rzadki przypadek z jakąś, jakimś słowem, jakąś liczbą, jakąś odmianą. I co? I to chyba byłoby wszystko. Jak widzicie, nawet z takim contentem, z takim tematem mogę zrobić filmik, bo tak sobie pomyślałem o, o tej cholernej liczbie dwa, że zrobię materiał kiedyś, bo naprawdę to mnie czasem koszmar mam przez to, a przynajmniej miałem. Dajcie znać, czy wam się ten materiał podobał. Oczywiście łapką w górę oraz subskrypcją to możecie zaznaczyć. Też mam jakąś taką sinusoidę z tymi subskrypcjami, bo doszło do pięciuset sześćdziesięciu, budzę się rano i jest pięćset pięćdziesiąt osiem. Nie wiem, czy konta po prostu są usuwane, czy ktoś, jakiś stary subskrybent, który już dawno nie ogląda, stwierdził, że w końcu odsubskrybuje, niż będę mu się wyświetlał na głównej. Więc taka ostatnio jest taka sinusoida i jest taki zastój w tej kwestii, ale wierzę, że do końca roku uda się przebić pięćset subskrypcji. I dobra, teraz czas na wasze komentarze. A jeżeli chodzi o komentarze, to dzisiaj mamy tylko od Miłosza i Duny, więc dzięki za wsparcie oraz fajnie, że Duna lubisz maszerować i oby tak dalej. Marsz według mnie jest najprzyjemniejszą częścią cardio w naszym życiu i jest to taki naturalny nasz ruch, który nie powinniśmy zapominać, a jak już to robimy jako naturalnie, to warto, warto, żeby robić to dobrze. Ogólnie nie wiem, czy możecie być ciekawi, czy nie, natomiast podczas takiego marszu już trzeci dzień z rzędu mam w okolicach półtora kilometra robione. Więc widzicie, że zanim wyjdę z pracy, już mam półtora kilometra. Ogólnie jak już jestem w pracy, to mam około zrobione cztery kilometry. Trochę poniżej czterech kilometrów, ale tak zbliża się do czterech kilometrów. Potem na piechotę wracam z pracy do dworca trzy kilometry, czyli siedem kilometrów. Potem jak jestem w Elblągu, to jeszcze chodzę najpierw do Lidla, potem do domu, potem na siłownię, to jest jakieś dwa i pół kilometra łącznie. No to widzicie, że prawie dziesięć kilometrów mam zrobione na nogach, zanim jestem na siłowni. I tak praktycznie jest codzienność, jeżeli chodzi o to, jak pracuję niezdalnie. Jak zdalnie, to nawet zrobię więcej, bo mam tą bieżnię i tak jak teraz sobie z wami chodzę te trzy kilometry, chociaż gdy używam, gdy jestem przy komputerze albo oglądam sobie YouTube'a czy jakiś film, serial, to mam ustawione na cztery kilometry na godzinę i wtedy więcej jeszcze robię. A jak na przykład chcę przyspieszyć, no to mam ustawione na sześć i pół kilometra na godzinę. Jestem wtedy w samych gaciach i sobie oglądam YouTube'a czy coś. Czasem przez okno mi widać, jak sobie chodzę. A i mogą ludzie mnie widzieć właśnie, jak sobie tak chodzę w samych gaciach. Chociaż i tak oni mnie widzą po prostu od, od bioder w górę. Ale dla kogoś może być to ciekawy widok. I co, dzisiaj mam trening klaty i tricepsa. Długa wariacja. Jak zwykle muszę powiedzieć, że jest to moja ulubiona wariancja. To chyba już takie bingo, że muszę odhaczyć takie słowa, że klata i tri-, triceps, długa wariacja jest moją ulubioną częścią. I jutro home office, więc spodziewajcie się jutro później odcinka. I co, nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć wam miłego dnia i do jutra.